W branży transportowej i spedycyjnej, gdzie codziennością jest ogromna liczba zleceń i złożonych etapów realizacji, skuteczne planowanie to pierwszy krok do sukcesu. W FireTMS trzysta sześćdziesiąt przykładamy szczególną wagę do tego etapu pracy, ponieważ wiemy, że dobrze zaplanowane operacje to pierwszy krok do sprawnej realizacji oraz przede wszystkim satysfakcji naszych klientów. Z FireTMS trzysta sześćdziesiąt zyskujesz pełną kontrolę nad całym procesem transportowym dzięki precyzyjnie dopasowanym narzędziom, takie jak na przykład harmonogramy pojazdów czy kierowców. Harmonogram pojazdów służy do graficznego prezentowania wszystkich statusów i zdarzeń związanych z transportem, a harmonogram kierowców statusów i zdarzeń związanych z kierowcami. Chcesz sprawdzić listę dostępności floty i kierowców, realizowane zlecenia, a nawet przydzielić ładunek? Wszystko to możesz zrobić z poziomu harmonogramu FireTMS. Do planowania przyda nam się narzędzie wolne pojazdy, czyli zestawienie pojazdów, które kończą realizację zlecenia. Dzięki niemu łatwo zaplanujesz zadania dla poszczególnych pojazdów. Dodatkowo w FireTMS znajdziesz takie narzędzie jak Planer, dzięki któremu w widoku mapy przewoźnik może sprawdzić wolne pojazdy oraz dostępne ładunki do dyspozycji. Co więcej, możesz połączyć je ze sobą, aby utworzyć zlecenie. Skontaktuj się z nami i sprawdź, jak FireTMS trzysta sześćdziesiąt może usprawnić właśnie Twój biznes.